Na, na, naprawi sus. sus! Keyboardowe szuflady. Wow. Tak kurczę trzymać. Naprawił zdrowi! Zero grawitacji. Sus. No hej, witajcie w NaprawiSus! Wiecie, zawsze zapominam, że się opieram na lokówce! Co, o! Co by tu dzisiaj naprawić? Wiesz, Dipper i ja jeździliśmy sobie mleksem jak normalni ludzie! Skok, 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 skok. Hey, Wyobraź sobie, że nam się ten melex rozwalił. Naprawiłbyś, żebyśmy mogli jeszcze raz skoczyć? To wyzwanie dla moich naprawczych mocy. Ja akceptuję to wyzwanie. Ha? Jakie wyzwanie? Wzywam cię, mocy! Hej, co ty wyprawiasz? Cicho, potem zobaczycie. O nie, nie dopężę laserowe oko! Brać go! Nadal nic nie rozumiem. Dobra, czyli naprawiamy Melexa. Pod koniec programu Dipper i Wendy ocenił mnie od 1 do 10. Dajcie 10! Dla ciebie wszystko, stary. Ej, a myślisz, że jakaś panna mogłaby polecieć na ten kombinezon? <gryw> no wieź. No. <gryw> Pewnych rzeczy nawet Sus nie naprawi. A, to mi wygląda na problem z tryskiem paliwa. Dipper spróbuj odpalić. Sus, udało ci się! Moce naprawcze zostały uwolnione. Stary, po co ty rzucasz takie teksty? Uwolnić moce! To wcale nie koniec. Chyba nie wyszło do końca za fajnie. Kęcie! Ciągnij, smaruj! A jak coś to sobie daruj! Uwaga! Ohoho. To co, gotowi do skoku? Cóż chyba za mało się rozpędziliśmy! Dawaj pod skleneka za To chyba nielegalne! Nielegalne to moje drugie! To co? Ile mi da się od jednego do dychy? Dziesięć na dziesięć, na Dzięki kochani! Yeah! O, kurczę, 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 uwaga, uwaga! Sus, coś się chyba z dachem stało. Mógłbyś, proszę, naprawić! I tak się właśnie kręci biznes.